Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Strike Force Heroes 2. Nakręciłem Rise'a chyba ostatnio i kurde, były posty kręć Strike Force Heroes, kiedy Strike Force Heroes? Jedziemy, aha, muszę trochę ściszyć, bo ostatnio uznałem, że było za trudno, chociaż to chyba tylko Continue, Local Computer Online. A nie, dobrze jest. Fuh, co ja klikam w ogóle. To jest moje konto oczywiście na stronie Armor Games. Jak będziecie chcieli w tą grę zagrać, w opisie pod nią macie link do darmowych gier na mojej stronie. Tam macie różne darmowe gry z tej strony. Tej może nie być Strike Force Heroes, ale jak klikniecie jakiegoś osioła kowala albo cokolwiek innego, to przeniesie was właśnie na tą stronę. Będziecie mogli sobie spokojnie tą grę znaleźć. Dobra, co my tu mamy? Kampania, Reunion, czyli ponowne spotkanie. Meet up with... Aha, spotkaj się z naukowcem to see, żeby się dowiedzieć, co on wie o Globexie. To jest ten naukowiec z pierwszej części. Start. Czyli Nathan i Dex podróżują do ostatniego miejsca, w którym był widziany naukowiec. I ten naukowiec musi wiedzieć, czemu Globex powrócił. No dobra.
The heroes! Save me!
Globex is back. Tell us everything you know.
No właśnie, Globex jest z powrotem.
Oh, okay. They're clones.
What? Clones?
Yes, help me fight them off, and I'll explain everything.
Dobra. Naukowiec mówi, że to są klony tego Globexu. Nie wiem, o co chodzi. Mi się wydaje, że on ściemnia. Pamiętacie, jak była pierwsza część gry? To ten naukowiec na koniec tej pierwszej części jakoś tak strasznie ściemniał. Chyba nawet rozmawiał z tym bossem i coś tam mówił, że... Nie, już nie pamiętam, co on dokładnie mówił. Wy na pewno pamiętacie. Czuję się jak w Prince of Persia, jak tak skaczę. Woohoo! No, mamy 8 killi. O nie! Dobra. Zabiliśmy. O, kamizelka jest super. Dobra, wzięliśmy sobie kamizelkę. On w ogóle strzelał z melee broni, ja nie ten, ja nie umiem z broni melee. My mamy jakiegoś inżyniera, czy ja nie mogę czegoś rozstawić? A nie, bo muszę ich najpierw zabić kilku i wtedy będę miał działko, tak? Dobra, jedno. Mam takie jedno coś, nie wiem, co to daje jedno. Dobra, mam drugie, muszę jeszcze dwóch zabić z tego, co widzę. Dobra, jeszcze jednego zabiję i jesteśmy, możemy działko stać. Już nie pamiętam, jakim przyciskiem. E.
Battle turret deployed.
Uuu, świetnie. Super, działeczko rozstawiłem. Będziemy przy nim się bujać, to nam się nic nie stanie. To jest ten pan naukowiec. Musimy chyba 20 zabić, wiecie? <gasps> Moje działko zniknęło!
O kurde, ilu ich tu było. Mam fabuły w tych grach darmowych to są po prostu. Pan naukowiec, mówię wam, okaże się, że naukowiec współpracuje z Globexem. Ale mnie ścisnął. Jakiś heavy, wiecie. W ogóle też mam jakieś takie dziwne klasy. Ja oczywiście jak zwykle nie wiem, co się dzieje i nie korzystam z klas, nie korzystam z ulepszeń. Ale ogarnę temacik. Zresztą jak będzie mi ciężko, to wtedy zajmę się ulepszeniami. Na razie jest dość prosto. No i żeśmy pokonali team przeciwników. Teraz się od doktorka dowiemy wszystkiego. Patrzcie. Globex to są klony żołnierzy. Zawsze byli oni klonami. Nie wiem dokładnie, czemu są z powrotem, ale mam złe przeczucia z tym związane. Nigdy nie widzieliśmy wcześniej tylu żołnierzy. Muszą mieć gdzieś fabrykę produkującą klony. O jak kurde w Gwiezdnych Wojnach. No i trzeba ją zamknąć, zanim, wiecie, będzie za późno. Here. Lagi i są. Aha, on jest jakimś specjalistą od DNA. No dobra, i on mówi, żeby z nim porozmawiać. Naukowiec on będzie może nam rozjaśni, wiecie, trochę temat tych klonów. Sprawdźmy może mojego żołnierza, może tak. Abilities. To jest nasz inżynier i on ma działka, możliwość... Dobra, tego nie możemy jeszcze kupić, bo to jest na wyższym levelu. My mamy level 6, ale moglibyśmy pasywny skill zmienić. O, 15% czy większy damage, jeśli jestem ranny. Mogę też broń mógłbym wymienić. Ale nie widzę tu, żeby coś... Aha, bo tu mogę dopiero tą broń. Mamy level 1 M4A. No nie wiem, coś zakręcę, nie wiem, o co chodzi. 3 kupy. Wygrałem skarpetkę. Don't take. No nie, no wezmę go i sprzedam go. Za 30 dolarów go sprzedałem. Oj, nic nie wygrałem. Tu jest coś takiego. A ja mam w ogóle strasznie dużo pieniędzy. Większy damage, większy. Nie ma czegoś takiego, że większe wszystko jest, wiecie?
Uuu, większy damage. Patrzcie, assault rifle. Takie coś mogę i to będzie na levelu 6. A wezmę to sobie, kupię. Ammo clip większy. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że jest dobrze tutaj. Zobaczmy, czy on ma teraz te ulepszenia. No chyba ma.
Got to find Iyagi. Search everywhere.
Wiecie co, mam nadzieję, snajper.
Glovex is here too!
No chyba ma, bo coś szybciej strzelam o wiele.
About to kick them off.
Szczególnie jak jestem ranny, to słychać. My musimy jakieś punkty chyba przejmować, co? Tu jest czerwony. Przejmujmy, bo się zaraz ten... Dobra, 3 punkty na sekundę. Do 100 jedziemy, widzę. Jak tu wejść? Dobra, level up. Apteczka, szybko. Czy ja nie mam ammo?
Enemy turret deployed.
No i pięknie. Nie mam ammo. Gdzie się ammo? Gdzieś tu było jeszcze ammo, nie? Jakoś się zmieniało broń. 1, 2, 3, nie.
Must be here somewhere.
No niestety.
Keep looking.
Tutaj czekajcie, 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 czekajcie. My szukamy tego doktora w tym czasie. To jest niby taka misja, wiesz, że nie wiadomo co. O kurde, nożem mnie przeciął. Co za koleś. To niedobrze. Zranił mnie, patrzcie, od razu żeśmy zaczęli strzelać inaczej. Patrzcie, że oni w ogóle na odległość nie strzelają do mnie. To mnie zastanawia. Wihi, dobra. No i ciekawe, co ten doktorek nam powie teraz. No a widzicie, on miał bazę pod ziemią. Dzięki za pomoc. Jestem tu na dole. Klony. A, zdaje się być kontrolowane z zewnątrz przez radio. I one nie są sobą, tylko są pod czyjąś kontrolą.
Daj mi czas, a wynajdę serum, które pozwoli je oswobodzić. I będą znowu ludźmi. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Kurde. Full auto, damage to flesh. U kurde, jakaś katana. Biorę. A nie, nie mogę, bo mnie nie stać. No dobra, zakręćmy. To 200 aż kosztuje jedno zakręcenie. O, wygrałem pistolet. Dobra. Czyli mam karabin teraz i takiego deserta. Ma dobry damage, 20. No dobra. Jeszcze bym tylko sprawdził opcję, gdzie to jest to sterowanie. Switch gun, right click. Dobra. Jedziemy dalej, start. No i co my teraz mamy się dowiedzieć?
They plan to defeat Globex. We'll need their convoy.
Co to za paczka? A to jest Capture the Flag, dobra. To jest Capture the Flag, czyli my musimy pobiec do nich i im flagę przejąć. Damy radę. Damy radę z komputerem. Nie rozumiem tylko fabuły tej planszy, bo jakby mnie ominęło. Ten doktor powiedział, że mamy... O fuck, flaga leży. Czy da się ją zebrać, czy nie? Jedno... Czemu nie mogłem teraz zmienić broni? Ktoś wie? Jakiś dziwny koleś w ogóle nie strzelał do mnie. W ogóle oni są jacyś dziwni. Ja rozumiem, że ja gram na poziomie trudności...
West has been acting pretty shady lately.
On zmienia broń, jak mu się kończy ammo i to mnie zastanawia. Patrzcie. A nie, dobra, jest. Tylko że mu się chyba magazynek w końcu kończy. No nic, bierzmy magazynek. Coś flagi nie chcą na tym poziomie normal. Bo gramy na normalnym poziomie trudności. No nie jest to najtrudniejszy, tylko normalny, ale bez przesady. No nie muszą stać i nic nie robić. Nie wiem w ogóle, gdzie są ci przeciwnicy. Mapy są świetne. Patrzcie, to chyba ja rysowałem tą mapę. Dobra, i jeszcze raz chyba flagę musimy.
West won that gun. Really? I don't trust him. Yeah, I'm not too sure about him either.
Ale go załatwiłem. Widzieliście? Zmieniłem broń i boom. O fuck.
Dobra, idziemy górą, bo tu nikogo nie ma. No i odłożyliśmy. Odłożyliśmy paczkę. <laughs> Czekajcie, jeszcze sobie zobaczymy, co my tu mamy. 1100 funduszy. Czy możemy jakiś nie, bo to... O, popatrzcie, Combat Drone. Dobra, możemy Combat Drone sobie wykupić. I co, zagramy jeszcze? Zagrajmy raz, strzelmy. O, możemy nową kamizelkę mieć. Nic nie. 1187. No to żeśmy kurde zakręcili zamiast sobie kupić armor lepszy, ale on jest słabszy niby niż nasz. Czemu? Ale ma 30% więcej życia, ale mniejszy armor. To jest niezłe, level 8. No, będzie to trzeba kupić. Ale to nie w tym momencie, moi drodzy, bo ja kończę Strike Force Heroes. W tym momencie, znaczy no nie kończę całej gry, ale kończę ten odcinek. Jakbyście chcieli więcej tej gry, to zawsze piszcie w komentarzach, tak, chcemy, są, kiedy następny odcinek, super fajnie, łapka w górę, ja wtedy wiem, że wy to chcecie oglądać, a jak nie chcecie, to po prostu to nic nie piszecie i ja później sobie myślę, o, oni nie chcą oglądać i nie kręcę już takiej gry za dużo. Trzymajcie się wszyscy, cześć!